Winny czy niewinny? Czy łatwo zdecydować o życiu młodego chłopaka? Dwunastu gniewnych ludzi. Półtorej godziny ze składem ławy przysięgłych, który musi się wypowiedzieć. Wspaniały debiut kinowy Sydneya Lumeta i równie wspaniała kreacja Henry'ego Fondy. Film, który zdobył sobie miejsce wśród klasyków. Dwunastu gniewnych ludzi. Wtorek, dwudziestego ósmego maja, godzina dwudziesta pięć.
Zapraszamy Państwa na relację ze spotkania prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Lecha Wałęsy z przedstawicielami organizacji Żydów z Polski.